Siemanko, z tej strony Adi, witam po raz kolejny na moim kanale YouTube i zapraszam do oglądania moich filmików. Cześć, siemanko, z tej strony Adi, witam was ciepło, witam was serdecznie. Nagrywam ósmy odcinek serialu Black Mesa. Zacznę może od przekręcenia tego zaworu. Jak już widzę jakiś zawór, to wiem, że... Co jest? Że muszę go prze... Czemu się go nie da przekręcić? Przekręcić, ale tego zaworu się nie da przekręcić. No nic, trudno. Trudno, darmo, wchodzę do góry. Tariram, pam, pam. No co jest? Coś... Aha, nie, ten guzik naciskam. O, co tu się stało? Ale teraz jestem niemal pewny, że jednak muszę tam zejść i jakoś ten zawór przekręcić. Szczerze powiedziawszy, nie grałem długo w tą grę i nie wiem, na czym stanąłem. Nie wiem, dlaczego jestem tutaj w tym pomieszczeniu, nie wiem, jak tutaj doszedłem. Bym musiał sobie zobaczyć poprzedni odcinek. Wy też możecie sobie wrócić do mojego poprzedniego odcinka i zobaczyć, jak moja przygoda przebiegała. W każdym bądź razie teraz jest to ósmy odcinek Black Mesa. O, tu mogę chyba skoczyć, co? Jak myślicie? No to spróbuję. Mogę, mogę albo nie mogę. Muszę chyba z tymi podkurczonymi nogami do góry tutaj skakać. O. O, jestem w tuneliku. To zaraz tu wyskoczą jakieś paprochy na mnie. O, już. Zaczyna się. Patrzcie, jak tego sprowokowałem. Dałem mu się zobaczyć. Ach, chyba mnie nie ugryzł, co? Dobra, idziemy dalej. Patrzcie, co by się działo, gdyby nie nasza latareczka. Pyk. Uuu. Widzę ciemność, ciemność, widzę. Dobra, zapalamy. Koniec żartów, koniec żartów, moi mili, bo to jest poważna sprawa. Zawsze, jak, gdy nagrywam Black Mesa, przeważnie robię to w sobotę. Teraz jest sobota. To jest tak jasno strasznie na, na, na dworze, na zewnątrz i strasznie mi słońce blinduje w okna. Oho, są tam nasi, dobra.
Freeman!
Tak, to ja, Freeman.
Good heavens! You gave me quite a scare.
Don't count on the cavalry finding us down here.
O, dostałem jakiegoś gnata. Chodźcie, chłopaki, za mną. Trzeba Daka załatwić.
We gotta head for the surface.
But oh, that elevator's out of order.
Tu się da wejść, panowie? Wy to pewnie wszystko już tutaj zbadaliście.
We can still climb.
Tu się da iść, tu się da iść. Pójdziemy tędy najpierw. O, tu jest cała ta reszta ekipy. Dobrze. Cześć, siema, siema, żyję, żyję, nic mi się nie stało. A co z wami, wszystko ok? No to się cieszę.
Okay, why not? I didn't want to die alone anyway.
Ja tutaj, chłopaki, zwiewam, bo muszę załatwić parę spraw jeszcze. Gdzie ja mam się udać? No smoking.
Do you smell something burning?
Tak, czuję, że coś, chłopie, się pali. O, tutaj widzę już. Trzeba będzie wejść. A tu co jest? Tu byłem czy nie byłem? Mi się zdaje, że nie. A wam?
Oh, what's that stench?
Dobra, poczekajcie.
I don't.
Spróbuję wejść do tego szybu, który tam był na ziemi najpierw, zanim pójdziemy tędy. Okej, chłopaki? Poczekajcie. Dajcie mi minutkę. Cyk, zobaczymy co nas... No wskakuj tam, Gordon. Zobaczymy, co nas tam spotka. Jak jest szyb, do którego ee, można wejść, to zawsze to robię.
Smell.
Uuu, czuję, że dobrze zrobiłem. Poczekajcie, drabinka. Tu, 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 tu. Uuu, patrzcie, jak to mnie to pcha. Patrzcie, nic nie robię, nie idę do tyłu. Niezłe śmigło. A raczej wiatrak. Pyk, wyłączę go. I teraz muszę tam przeskoczyć, bo widzicie, tam jest jakaś pojemna drabina. Jest, udało się za pierwszym razem, a to jest moja pięta achillesowa, te skoki w tej grze. Dobra, idziemy dalej. W lewo czy w prawo, w lewo czy w prawo, idę w lewo. Zaraz się dowiem, czy dokonałem dobrych wyborów. Nie ma tutaj na szczęście żadnych robali. Uhu, widzę ciemność. I gdzie ja wyjdę, kochani? O, latareczki jakieś tam są. Zaraz się do nich postaramy dostać. Cyk. Tutaj musimy przeskoczyć. Cyk. Panie, wziąłem ich. God damn. Jeszcze raz, dajcie mi jeszcze chwilkę, dajcie mi jeszcze chwilę. Tak bardzo chcę te latareczki.
Sorry, Doc.
O, tu się mogę, a nie mogę, bo jest wyładowane, szkoda. Chciałem się podładować. Już biegnę, chłopaki. I zaraz posunie, posuniemy fabułę dalej do przodu. Bez zbędnej paplaniny. Gdzie jest drabina? Tutaj. Tr, tr, tr. Uh, rozbieg, rozbieg. Poczekajcie, shift. Sz, sz. Up, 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 up. Jest, udało się. Aż mikrofon trąciłem. A że nie jest to mikrofon jakiś ee, wysokiej klasy, tylko jakiś taki za dwanaście złotych badziew, to niemal się nie przewrócił na, na biurku. Dobra. Dobrze, idę dobrze. Muszę te latareczki zawinąć. Tun, tun, tun. Tu, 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 tu. Ale walę buciorami. No, no, dobra. Tutaj musi się udać ten skok. Ten skok pierwszy jest łatwy dosyć. Kurczę, no nie umiem tam skoczyć. Trzeba nogi chyba podkurczyć. Jeszcze raz. Ostatni raz, panowie. Jak się nie uda, idę dalej.
Would someone notify me bathroom, please?
Zejdź mi z drogi, brachu. Idź do bewrumu. Poczekamy na ciebie. Uuu, strzelanina jakaś? No dobra.
Did you see that shot?
Strzelajcie się, ja zaraz do was przyjdę. Mówiłem wam, bądźcie spokojni, czekajcie na mnie w jednym miejscu, a nie roz, rozchodzicie się na boki. Jak mówię, że mam tam coś do załatwienia, to mam tam coś do załatwienia. Kurczę, nie umiem tego sprintu, shifta i kontrola opanować naraz. Dobra. O, ale lipa, jeszcze raz.
Czy, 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 czy... Jak ja to robiłem zawsze? Tak, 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 dobra. Pięknie. Nie mam już takich zdolności manualnych, jak kiedyś miałem. Kiedyś to mógłbym jeszcze przy okazji o naciskać. Ostatnią szansę sobie daję, spróbuję teraz z tym podkurczeniem nóg skoczyć tam, gdzie są te latareczki. Może to mi e, zagwarantuje sukces i nie spadnę znowu w dół. Lub przynajmniej je wezmę, spadając w dół. Up, i teraz, patrzcie. O, boję się. Jest, mamie! Ha, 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 udało się. Dwie latareczki mama i tak muszę spaść w dół. Chyba. Bo tutaj nie ma jak wyjść, chyba że z powrotem. Cyk, cyk, cyk. Dobra, spróbuję wejść z powrotem tam. Oj, tu się udało. Teraz tu. A, tu będę musiał z podkurczeniem nóg też skakać, co? Jest, pięknie. No, i, no, no to były najpiękniejsze skoki w mojej, w mojej karierze w tej grze. No, jak tu wejść? Jest, idę. Cudownie przeprowadzona akcja. Szkoda, że dopiero wyszło mi to za trzecim razem. Teraz tutaj. Tutaj. I już jestem, panowie. A nie, jeszcze nie jestem. Zaraz będę. Jeszcze jedna dziura. Tu. O, właśnie do niej, Gordon. Czemu do niej nie chcesz wejść? Aha, dobra. No, już jestem, panowie. Biorę gnata, bo tam słyszałem, jakaś szczelanina zaczęła.
Might be time to reload, Doc.
Wywiązała się szczelanina.
Ready to get going, sir?
Dobra, idziemy tędy, co?
My mistake, Freeman.
Chodźcie, chodźcie. Nie przeciągamy, bo widzowie są ciekawi, co będzie dalej. Jakiś zaworek. Jak widzę zaworek, to próbuję go zawsze e, przekręcić. Tutaj na razie spokój. Co to jest? Jakiś alarmowy guziczek. E, przeciw jak pożar jest, to wtedy go naciskamy. Światła nie da się zapalić lepszego, bo ciemno jest tu jak w dupie u pani Malinowskiej. Tutaj nic ciekawego. Szkoda, bo przydałyby się jakieś naboje, chociaż wy wyłazić, nie blokować, nie blokować.
We've been here before. All right, I'll hold it down over here.
Spróbuję tam skoczyć, wiecie? Bo czasami fajne fanty bywają w środkach tych pomieszczeń. A tu się nie da chyba wejść. Mm, na nieszczęście. A żaluzji, role się nie da rozwalić, no szkoda.
Look cooler if I hold my gun like this.
Gnat w dłoń. Idziemy dalej.
You can't be serious.
You can't be serious? Why?
I już widzę, że tutaj musimy iść. Jesteście?
Don't forget to reload.
Excuse me.
To dobrze, że jesteście. O, tutaj chyba byłem, co? Czy nie? Normalnie kiełbasi mi się to już wszystko. O, wczytuję to. Może tu nie byłem. Albo byłem właśnie, bo ja tak szedłem chyba z dołu, co? Do faka pana, może muszę iść do góry. Troszeczkę odnoszę wrażenie, a to co to jest? Aj, myślałem, że jakieś...
Reload, Doc.
Jakieś apteczki albo kamizelki. Tak, tak. Nie, no tu już byłem na sto procent. Bo widzicie, poplądrowane wszystko. Idziemy z powrotem.
So sorry.
Muszę się kierować raczej do góry, nie na dół. O, trupy leżą, widzicie. Także tutaj był Gordon. O, teraz się musi doładować. O, ale pięknie. Operuje pistoletem. Tak, jak nic, muszę iść gdzieś tutaj. Nie ma tu żadnej mapy, czy coś nie ma. Bo czuję się z deka zagubiony. Dup tym. Tu jest niby wyjście, ale go nie mogę użyć. Tu jakiś ro... O, są chyba. Nie, zdawało mi się to roślinka. Zdawało mi się, że to te szuwary bagienne, trole bagienne. Ja pierdzielę, jestem tu szesnasty raz.
Did you see that, that thing with the missing leg?
You do have more ammunition, correct?
Ojejku, jejku, troszeczkę jestem zagubiony, moi mili. Co byście mi teraz doradzili? Tu byłem sto razy. Tell me, mama. Tutaj to wygląda tak, jakbym tu miał wskoczyć i gdzieś się dostać, ale nie. Tutaj byłem na... A tu nie da się wejść? Jakaś przy... kablowa rozdzielnia. A gdzie tam ci się dwaj frajerzy moi stracili kompanii? A to co to za zawór? Tu jest jeden.
Let's get the hell out of here.
Tutaj nie umiałem wskoczyć. Poczekajcie, może tu się da jakoś iść jednak do góry. Bo w dół mnie nie zadowala droga.
Reload, Doc.
Reload, reload, okej, reload. Tak ja bym tam nie szedł, no kurczę, po co ja tam mam iść, moi mili? Ojejku, jejku.
Spróbuję jeszcze raz tutaj wejść. I'm sorry, mama. I never want to hurt you. I never want to make you cry, but tonight. Jaki przyczaj. I'm sorry, mama. Teraz pójdę tutaj w prawo i tyle. Bo w prawo przecież nie szedłem. Szedłem w lewo, a nie w prawo. O, łom. W dłoń. A, tu jest jakiś, patrzcie, spadnięcie. Jakiś spadeczek. Wow, gdzie ja spadłem? I gdzie wyjdę? Poczekajcie najpierw. O, gnat. Widzę gnata, czemu ja go nie umiem wziąć? Może muszę wskoczyć na stół, żeby go wziąć? Nie, to chyba gnat narysowany na stole w takim razie. Żenada. No i znowu jestem tutaj w punkcie wyjścia i co?
Let's get going soon.
Hmm. O, tutaj nie szedłem, patrzcie. O, tutaj chyba nie szedłem. O, tu się idzie do góry, ale namarnowałem czasu, nie zauważyłem tego. A my musimy właśnie iść do góry, pewnie zaraz zacznie się... Uuu.
Watch your head, Doc.
Zabij go, zabij! Ale mnie drasnął, motherfucker. O, ale namarnowałem czasu na... Uuu, ale beboki. Wal do niego.
One down and hell if I know how many left.
Się dało iść, czy nie?
That was close.
No, w końcu jakaś zadyma. Uuu, jakiś prądownik.
Look out, Freeman!
Ja tu mam jeszcze jednego gnata. Jak się używa tego innego? Poczekajcie. Ej, tylko nie w mojego ziomalina. No. Ja mam dwa gnaty tutaj, widzicie, tylko jak się je używa teraz. Aha, dobra, wiem. Biorę Magnuma. Dum w kręgosłup.
Aim for the carapace!
Naboje, naboje. Przydałyby się jakieś naboje, moi mili. Bo wiecie, bez naboi jest wielka lipa. Są naboje na szczęście. Uuu, dobrze go <laughs> zabiłeś, chłopie. Tak byłem podniecony zbieraniem naboi, że w ogóle go nie, nie dostrzegłem. Tu, ale piękny ten Magnum.
There's no way I can make that jump across that shaft.
Ja pitole.
I failed physical education.
Ale cudowna broń.
Guess that means I'm Playing babysitter.
Normalnie niesamowita broń, niesamowity. O, u, jak my tam skoczymy. Uhu, hu, hu, hu. Ten się załamał. Ten tutaj też nie wie, co z sobą zrobić. Musimy tam, moi mili, wskoczyć. Podejmę jedną próbę wskoku tam i zakończę grę. Uwaga. Gotowi? Shift. Huh, biegnę.
You don't still think this is a drill?
Udało się. Normalnie się udało za pierwszym razem. Mknę do góry.
I...
Cho- Chodźcie, chłopaki.
I can't hold on much longer.
Skakuj! Co ja mam zrobić ci, chłopie, że nie wskoczę tam po ciebie? Bo to się wiąże z za dużym ryzykiem. Może jakoś ci pomogę. Poczekaj, brachu. Poczekaj, poczekaj. O Jezu, ja tam mam jeszcze wskoczyć. Chyba se jaja robicie. Uff, zapiszę to jakoś, nie? Jak tu się zapisuje grę? Nacisnę tak. Nowa gra, zapisz grę. Ciach, ciach. I skaczę dalej. Uwaga. Gotowi? Uuu, jestem! Tylko żebym nie spadł. Bo niby jestem, ale... Ale nie jestem. No co jest? Też wiszę tak jak ten ziomalin. Dobra, moi mili, no nic. Z tego miejsca za... pożegnam się z wami serdecznie. Z tego miejsca zakończę ten odcinek, wisząc tak na drabinie, trzymając się jedną ręką. No i tyle. Zapraszam do oglądania kolejnego, czyli dziewiątego odcinka e, Black Mesa z Adim. Trzymajcie się, cześć i pa pa!